Jak nazywa się Joanna, która rapuje? Joanna. No cześć! Witam Was na moim kanale. Bardzo się cieszę, że jesteście. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie to zrób, bo filmy pojawiają się dwa razy w tygodniu, więc myślę, że warto. A dzisiaj oglądamy program Totalne Remonty Szelągowskiej. Oczywiście zapraszam też Was na mojego Instagrama, tam więcej treści i wnętrzarskich tipów. No i co? Sprawdźmy, czy dzisiaj nas coś zaskoczy w tym programie.
Najmniejsze mieszkanie w historii programu, siedemnaście metrów.
O kurcze! To jest naprawdę mikro mieszkanie.
Jestem przerażona, ale jak poznacie historię Kasi, to zrozumiecie, dlaczego się tego podjęliśmy.
Kasi życie nie oszczędzało od maleńkości.
Dzisiejszą bohaterką jest pani Kasia, której los nie rozpieszczał. Już jako kilkuletnie dziecko została porzucona, na szczęście została adoptowana i poznała, czym jest matczyna miłość. Dziś jest rehabilitantką i pomaga osobom po wypadku, ale dziś też potrzebuje sama pomocy w remoncie mieszkania.
Kasia jest dzisiaj na szkoleniu w Polskim Związku Niewidomych. I tu już nie ma odwrotu. Wbijamy się do środka, sala pełna ludzi, którzy nie mają pojęcia, co się dzieje, a wśród tych ludzi siedzi nasza bohaterka Kasia.
To jest sezon szósty i widać, że te niespodzianki są takie proste, bo w kolejnych sezonach to już są jakieś przebierania, jakieś ukrywania się i tak dalej.
Przepraszam bardzo.
Dzień dobry, dzień dobry pani Cześć, proszę bardzo.
Cześć, dzięki za pozwolenie. <laughs> Wszystko ustalone. Cześć, Kasia. Nie. Chodź. Dzięki, Ola, bardzo za pomoc.
A ten program bez tych niespodzianek nie byłbym tym samym programem.
Kaśka jest cudem świata. Złapaliśmy cię.
Ja już wiem w tym momencie, że trafili idealnie z tym programem na osobę, której mogą pomóc.
Chodź, chodź, chodź.
Te wszystkie osoby tam z tyłu, co siedzą na tym szkoleniu, będą o czym mieć opowiadać znajomym.
Bierz swoje rzeczy i jedziemy do ciebie do domu. No dzisiaj stracisz to szkolenie.
Jednak ten wspaniały wykładowca obiecał zaprosić Kasię na szkolenie z masażu tkanek głębokich w najbliższym terminie.
Uff, bo już zaczęłam się zastanawiać, czy to był dobry pomysł, żeby właśnie straciła pani Kasia to szkolenie, ale dobrze, <laughs> cieszę się na współpracę.
Jakie maciupkie.
Mam ogromny sentyment do tego mieszkania, bo to jest po,
Po tacie.
Ogólnie bardzo trudna, smutna historia. Naprawdę nie, nie wiem, jak tutaj nawet mam to skomentować, więc możecie sobie oglądać cały ten odcinek, żeby w ogóle poznać, o co tutaj chodzi. Ja też nie chcę wrzucać takich e, historii tutaj, ale zdecydowanie trzeba tutaj zrobić taki remont, żeby on się tutaj, to mieszkanie kojarzyło już z totalnym innym e, życiem.
Żeby tutaj, wchodząc do tego mieszkania, można się było poczuć dobrze, żeby nie wspominała sobie pani Kasia tych wszystkich trudnych chwil.
Jak tu nieraz wchodziłam, to czułam na przykład na plecach uderzenia moich.
Ogólnie najlepszą opcją byłoby po prostu możliwie sprzedać to mieszkanie i kupić inne, nawet po to, żeby po prostu nie przechodzić przez te same klatki, żeby te wspomnienia nie wracały, ale tutaj wiadomo, że to jest idealny scenariusz.
To mieszkanie jest w bardzo złym stanie. Wszystko się sypie. Na podłodze jest wykładzina P C V, nie wiemy, co jest pod nią. Meble są bardzo stare. Kuchnia to tak naprawdę korytarz.
Ja naprawdę bardzo chcę, żeby po prostu wyremontowali to mieszkanie. Nawet jeżeli, nie wiem, miałby tam nie być szafki na buty, nieważne, ja po prostu będę się cieszyć, jeżeli to mieszkanie będzie wyglądało przytulnie, będzie wyglądało inaczej i pani Kasia będzie mogła po prostu mieć swoje wymarzone, przytulne miejsce.
Łazienka jest dosyć duża, jeśli chodzi o proporcje do całego mieszkania, no ale oczywiście, że tam nie ma niczego. No nie ma.
Łazienka jest duża i to mnie właśnie zaskoczyło, bo spodziewałam się bardzo małej łazienki, jeżeli chodzi o te siedemnaście metrów.
Teraz ma budzić już wyłącznie pozytywne emocje. Zajmie się tym nasza doskonale znana ekipa. Jeżeli chodzi o remonty i pod...
Witam stały skład.
Ale hola hola, mamy tu jakieś nowe twarze. Dorota, o co tu biega?
To ja teraz od razu Państwu wytłumaczę sytuację.
No proszę o wytłumaczenie.
Jak Iwan się dowiedział, że mieszkanie ma siedemnaście metrów, to powiedział tak: poradzisz sobie, jedziemy na urlop. Dareczka zostawił tylko, bo wiedział, że Dareczek będzie miał źle.
Fajnie, że do niego zadzwoniłaś, a do mnie nie.
Pan Darek też by chciał powiedzieć, że to w takim razie on też idzie na urlop. <laughs>
I mamy na to.
A czego nie będzie?
Wszystko będzie, właśnie o to chodzi.
A czego ma nie być? Na razie nie ma.
Zobacz, jak wszystko jest.
siedemnaście metrów, ja podkreślam, siedemnaście metrów to niektórzy mamy, niektórzy z nas mają salony na przykład.
W przedpokoju zrobimy szafy. To będą szafy od podłogi do sufitu. Będą miały fronty, zarówno drewniane, jak i lustrzane. W tych szafach ukryjemy też pralkę. Aneks kuchenny będzie teraz w salonie. Kształt litery L. Wysoka czarna zabudowa, do tego niskie
Szkoda, że ten czarny jest, ale może to jest jakaś prośba pani, jeżeli, nie wiem, może mieli jakąś rozmowę o ulubionych kolorach. No nie wiem, wydaje mi się, że ja bym tu właśnie dała jakieś jasne, przytulne kolory, beże, kremy, jakieś takie pozytywne kolory i też te ciemne kolory, żeby nie przytłoczyły tak małego mieszkania.
szafki. Blat kuchenny będzie zakręcał, łączył się z parapetem, dzięki temu zyskamy
Oczywiście standardowo białe kafelki, czarna fuga, widzę już.
miejsce, gdzie
Super patent z tym blacikiem. Tutaj jest tak mała kuchnia, że faktycznie to ta opcja, żeby tutaj wychodził blacik z miejscem do siedzenia i spożywania posiłków, bardzo fajnie.
można będzie zjeść posiłek czy popracować na laptopie, ale też pod tym blatem znajdą się półki na książki.
Na ścianie naprzeciwko kuchni będziemy mieli lamelki. Tutaj stanie duża rozkładana kanapa, nad kanapą kolejne miejsce do przechowywania.
Dobra, tutaj nie będę się czepiać tego, że telewizor jest bokiem, bo tutaj jest naprawdę mało tego miejsca na takie rzeczy, żeby to wszystko um, zrobić tak, jak idealnie jak trzeba. Ewentualnie można by spróbować na tej ścianie z prawej strony. A nie ma, nie można zrobić z prawej strony, bo tam jest wysoka zabudowa, zapomniałam. No to dobra, to niech będzie tutaj z tej strony ten telewizor.
Wiszące szafki. Będą też oczywiście stoliczki kawowe, dywan, żaluzja i mnóstwo dekoracji.
No powiem wam, że te mniejsze metraże w tym programie wychodzą dobrze. Naprawdę dobrze to wyszło. Jest szafa, jest pralka, jest y, kuchnia, jest blacik do też do siedzenia, do wypicia kawki, są nawet półeczki na książki, jest dodatkowa szafka nad sofą do przechowywania i to bardzo rzadko się tu zdarza, a jest. Mm, no powiem szczerze, dobrze. Bardzo mi się podoba. Szkoda, że te kolory są ciemne, ale jeszcze zobaczymy to w aranżacji.
Kaśka chciała prysznic, natomiast nie wiemy, co to jest to, chłopaki.
Tak.
Mhm. Tam jest jakaś taka dziwna nadbudówka.
O, super fajnie, dowiadujemy się tutaj o potrzebach, czyli będzie prysznic, czy jednak zrobią wannę. Fajnie, że się przyznali, zobaczymy, czy to wyjdzie.
Kasia wymarzyła sobie prysznic, ten prysznic będzie po lewej stronie. Naprzeciwko drzwi będzie szafka umywalkowa, a po prawej toaleta.
Jeżeli tutaj było pytanie o funkcję, czyli czy wanna, czy prysznic, to może też są pytania o to, jakie kolory, jaki styl, jakie, e, w jakim wnętrzu się dobrze ktoś czuje. I może faktycznie tutaj była gdzieś ta informacja o tej czerni, bo znowu mamy dużo tej czerni nawet w łazience. I tutaj jeżeli chodzi o łazienkę, łazienka jest duża, ale znowu mamy mało miejsca do przechowywania. No, można by tutaj nad y, W C dać jakąś szafeczkę, albo nawet zrobić szafeczkę z lustrem nad umywalką. Pomijam fakt, że umywalka jest czarna.
Chcą wejść na budowę? Tak.
Grzejemy, mamy tylko siedem dni.
siedem dni? To za mało, na taki mały metraż. Wiemy, że większe metraże były robione na siedem dni. Pewnie mnie teraz ktoś ogląda pierwszy raz się zastanawia, o czym ona mówi? Że to jest za mało siedem dni.
Nie tylko ogranicza nas siedemnaście metrów kwadratowych, ale jeszcze mamy mikroskopijną windę. Taką, gdzie nie wejdzie większej rzeczy.
No niestety i to jest problem nie tylko w tych budynkach do remontu, ale też w nowych budynkach, bo na przykład jeżeli próbujemy sobie gdzieś wcisnąć wielkoformatową płytkę o rozmiarze dwa siedemdziesiąt, to trzeba wcześniej przemyśleć to, jak ją wyniesiemy na przykład na dziesiąte piętro i czy na przykład w windzie się zmieści, czy trzeba będzie to wszystko przenosić schodami i czy to jest warte.
Się sypie. Wyleciało nam mnóstwo rzeczy.
Nie spytam jakich, to w takim razie skąd?
Za szaf. No dawaj, dawaj, dawaj.
Ciekawe, co jest pod tą podłogą.
To jest wylewka i to nie jest stara wylewka. Uf.
Ale jest tak równiutko.
Ale ładna wylewka.
Pierwszy raz chyba w tym programie jest taka ładna i taka równiutka.
Zyskali właśnie te zero przecinek osiem metra prawdopodobnie.
Prawdopodobnie tak.
Możemy zrobić prysznic?
Pewnie, że zrobimy prysznic.
Zobacz, jaki jest duży ten prysznic.
Zobacz, dwie osoby się tutaj mogą kąpać, bez problemu.
Super.
Ta łazienka jest abstrakcyjnie duża, porównując ją do przestrzeni całego mieszkania. Ale to dobrze.
Najważniejsze w takich małych wnętrzach jest to, żeby zadbać o szczegóły.
Żeby wykorzystać każdy centymetr, jak się tylko da i nie zagracić mieszkania. Zadbać o szczegóły to trzeba w każdym mieszkaniu.
Mamy jeszcze dodatkową taką miskę do na przykład mycia owoców.
No mycia owoców, ale też do odłożenia y, jakichś rzeczy.
Mhm. Dokładnie.
To jest jedna z genialniejszych e, rzeczy do małych kuchni.
Tak.
Jeśli szukacie takich zlewów z możliwością właśnie takich nakładek, na przykład na to, żeby sobie owoce umyć i żeby ta woda skapała, albo właśnie dodatkowych jakichś takich ociekaczy, koszy, desek, to na pewno producent zlewów Franke i też baterii ma coś takiego.
Uzyskano tu sporo więcej przestrzeni. Co do wolnego, to Artur co prawda mieszkania nie nachodzi, ale z centrum dowodzenia uczynił sobie kuchenną stolarnię.
Tutaj nic się nie dzieje, więc nie pokazuję, ale bardzo tutaj dziwna sytuacja, że pan Artur robi meble, więc gdzie jest pan stolarz Darek?
Tymczasem na górze rozpoczyna się układanie nowiutkich podłóg.
Nie wiem, co to za podłoga, ale to chyba nie są winyle, więc w kuchni i jeszcze w korytarzu i jeszcze przy pralce nie polecam.
Ja wiem, że wam się wydaje, że skoro my w tydzień robimy naprawdę duże mieszkania, to z siedemnastoma metrami powinniśmy sobie poradzić w weekend.
Mamy białe kafelki z czarną fugą, bo jak co innego można dać do kuchni? No co? Tylko białe kafelki, czarna fuga.
Ja znowu w prysznicu.
Ludzie!
Grzegorz, opowiedz o tym, no bo tutaj się po prostu wydarzyły cuda.
No tutaj był taki wielki, jak pamiętacie.
Tak, z uskokiem takim.
Ale to też zbiliśmy, poczekaj.
Dokładnie.
Tak, dlatego zobaczymy sto dwadzieścia prysznic, wtedy stałyśmy w mniejszym.
Mega.
No i tutaj duże brawa za to, że po prostu tutaj bardziej dla wykonawcy, że po prostu pozmieniał te liczniki, gdzieś przeniósł, te rury tutaj ogarnął w taki sposób, że ta zabudowa znikła, niepotrzebna, bo ona w sumie trzymała tylko faktycznie to powietrze i uzyskali naprawdę dużą przestrzeń na prysznic.
Dominik, co robisz?
No wyglądam Darka, ale go nie widzę.
No.
No właśnie, ja się zastanawiałam, gdzie jest pan Darek, bo meble się same robią, widać.
Ale druga połowa zabudowy to jest Darek Stolarz. I tej zabudowy jest tutaj mnóstwo, na wymiar. Po prostu wszystko jak w pudełku chcemy sprawić, żeby było funkcjonalne, żeby było miejsce do przechowywania. I tej zabudowy jest brak.
Ale gdzie ma pan Darek Stolarz teraz też montować te meble, jeżeli nie ma zrobionej jeszcze, nie wiem, podłogi, nie ma wymalowanych ścian? Gdzie ma teraz wejść? Po co ma teraz tam przeszkadzać?
A tu Budyń i Artur rozpoczynają montaż zabudów kuchennych.
Jakby te lamele wrzucali w tym momencie, to bym powiedziała, proszę nie, proszę nie.
Tylko nie lamele, ale oni to wrzucają nie wiem ile lat temu, więc wtedy chyba było też bardzo dużo tego wszędzie i teraz też jest tego bardzo dużo wszędzie, tylko teraz już nie polecam tego robić. <laughs> Cześć, jak wam się podoba, to róbcie, ale to już zaczyna być za dużo tego wszędzie i to już nie wygląda dobrze i to już nie jest w trendach.
Mój Boże, wszystkie robaczki pracują. Są podłogi, są już kafelki w kuchni, zarys tej kuchni się pojawił. Darek w...
To też będzie jeden z tych projektów, w których okno się w kuchni otworzy bez żadnej przeszkody typu kran.
To mieszkanie się tworzy. Mamy jeszcze jakieś trzydzieści godzin do...
Bardzo ciekawe, intrygujące te płytki w strefie prysznica. To jest takie lastriko różowe, jest połączone z zielonym, ale ładne, podobają mi się, bo są po prostu inne.
Tutaj stanie kanapa, mamy lamelki, czyli idziemy w ten styl industrialny.
Chyba w trendy, w trendy, a nie industrialne. <laughs>
Otwarte, tutaj jest miejsce, tutaj jest miejsce do siedzenia.
Miejsce do siedzenia. Tu też jest miejsce do siedzenia.
E, tak, i tu...
Jeżeli będzie tam siedzisko przy blacie, to krzesła też muszą być delikatnie wyższe, nie takie typowe krzesła do stołu, bo blat mamy wyżej.
Zobacz, jak jesteśmy tutaj niebieści. No nie, no to jest właśnie ta sytuacja, <laughs> prawda?
Żeby nie...
Wszystkie odcienie niebieskości.
Tak, jedna rzecz się nie zgadza.
Co to jest w ogóle? Drużyna niebieskich? Co to jest jakieś drużyny teraz? Ach, mówię to, bo oglądaliśmy, wiecie jaki program, Zróbmy sobie dom i tam wszyscy musieli się ubierać na zielono, czerwono, niebiesko.
Tutaj deklaracja teraz?
Tak, deklaruj się. To jest ostatni odcinek tego sezonu totalnych remontów. I ja chciałam od razu tutaj ustalić, że w, mam tą samą ekipę po prostu w przyszłym sezonie.
Tak.
W ostatniej chwili podjęłyśmy z Mariką decyzję, że jednak tutaj, na tej niskiej zabudowie będą drewniane fronty. I to bardzo fajnie w ogóle wygląda, taka
A przecież na wizualizacji były drewniane. A może oni zmienili już? <laughs> Może była jakaś inna wcześniej.
jednolita bryła tego drewna razem z blatem. Tutaj wysoka zabudowa, tutaj czarne fronty. I to wszystko znajduje swoje odzwierciedlenie, proszę bardzo, w tej przecudnej urodzie szaf.
To też wszystko zależy, jakie będą fronty, jakie będzie kolory, bo jeżeli na przykład jest taka minimalistyczna ściana zrobiona cała z mebli, ale na przykład kremowa, biała, bez uchwytów, z prostymi frontami, to wtedy nie wygląda to ciężko. Ale jeżeli mamy różne kolory, drewno, czarne, jakieś ramki, jakieś wzory na ścianie, no to wtedy lepiej już nie dawać tych kolejnych zabudów, bo to wygląda ciężko.
Wszystko, słuchajcie, robimy w opcji takiej, żeby było trochę dwa w jednym, kompaktowe.
Całe szczęście, że ta płyta indukcyjna jest trochę odsunięta od ściany z prawej strony. Już jest lepiej.
Lecimy dalej z remontem. W łazience kusi już oryginalne lastryko. Wspominając bezsensowną i obszerną zabudowę rur, ta nowa na pewno pokonuje ją ergonomią.
Jak tutaj te liczniki są na tej ścianie, to nawet wiem, że tam będzie lustro i to pewnie lustro będzie ukrywało te liczniki, ale jeżeli byłaby szafka, to w sumie za szafką też spokojnie można by ukryć e, liczniki, szafka z lustrem, gdzieś tam na tle półeczek.
Na oświetleniu na szynach, a to jest naszym zdaniem hit.
I my wybrałyśmy kolor biały.
Co jest ważne w oświetleniu punktowym, że wy decydujecie, nie?
Tak.
Bo kupujecie sobie taką szynę i takie oto punkciki świetne i sami sobie ustalacie, gdzie to światło jest.
Dokładnie. Wybieracie sobie moc.
I
Wybierając szynoprzewody do kuchni, które bardzo lubię, bo można sobie ustawić te reflektorki, w którym miejscu się chce i ile się ich chce. Tylko uwaga na odległości, żeby otwierając szafkę na przykład górną przy suficie, nie uderzyła o ten reflektor, żeby można było w pełni otworzyć te szafki, więc sprawdzajcie sobie to.
Jest winda. Oczywiście, że jest. Ale wiecznie zajęta.
Darenku, podobno takie sytuacje sprzyjają deklaracjom.
Obiecuję, rzucę wszystkie używki. Tłuste wędliny, tłuste mięsa, makarony. Będę jadł jarmuż.
Tak, zdecydowanie to na pewno pomoże.
Będę jadł same zdrowe rzeczy. O Jezus. Masakra.
Pan, pan Darek powinien teraz powiedzieć, że on się przenosi, będzie bił teraz tylko macze.
noc przed finałem i finałowy poranek to są takie momenty, kiedy się już nic nie ukryje. Zawsze są jakieś niespodzianki, wiecie, coś trzeba jeszcze dokleić, coś trzeba przywiercić. Wszystkie utensylia, które
I mówiłam tutaj o krzesłach przy blacie i bardzo fajnie, bo są to krzesła regulowane, czyli to są takie stołki, ale fajnie, bo można sobie je podnieść albo obniżyć, więc tutaj nie będzie problemu, że blat jest za wysoko. I też dobrze, że tutaj grzejnik jest odkryty, będzie tutaj ciepło, a jest to chyba jedyny grzejnik z całej tej przestrzeni mieszkania.
myśmy mogli urządzić to mieszkanie zupełnie inaczej. Tu by był, nie wiem, mikroaneksik kuchenny, on by się zmieścił, naprawdę. Natomiast każde...
Oczywiście, że można by było. Można by w ogóle wrzucić samą kuchnię, kuchenkę z piekarnikiem pod spodem, zlew, szafkę i, i tyle. No, o tym, jak można by było zrobić gorzej, można rozmawiać. Oczywiście też można rozmawiać o tym, jak można zrobić lepiej. Ja po prostu doceniam to, co jest zrobione. Ewentualnie staram się wam zwrócić uwagę na to, co może być niepraktyczne, albo na to, co lepiej zrobić, albo co się sprawdzi lub co się nie sprawdzi, ale każde, uważam, że każdy projekt i każde mieszkanie można zrobić albo gorzej, albo lepiej. Tylko pytanie, czy potrafimy na to popatrzeć po prostu zgodnie z nami, nie? Czyli ja po prostu patrzę na to, okej, ładnie stylistycznie, tutaj można było zrobić to, tutaj można by zrobić to, ale ogólnie jest okej.
Kasia lubi gotować, więc dostała dużą kuchnię. Ale są rozwiązania, na przykład zobaczcie, tu pod spodem,
No fajnie, że jest filtr, szkoda, że nie ma nigdzie kosza na śmieci z segregacją. Albo nawet zwykłego, ale żeby gdzieś było, bo gdzie on będzie teraz?
pyk, a z tej strony,
Oczywiście znowu pojawia się problem, że są dwie wysokie szuflady, czyli segregacja sztućcy odpada. Chyba że znajdą jakieś fajne pojemniczki.
Można wysunąć szufladę w całości, nie ma problemu.
zobaczcie,
Wow!
Jest szuflada wewnętrzna. Ale mi się pomyliła, widzicie? Widzicie? Ja bardzo czekam na takie momenty, kiedy oni otwierają te szafki, bo można naprawdę zobaczyć tą funkcję i tutaj bardzo mnie to cieszy. Jest mniejsza szuflada wewnętrzna na sztućce i pod spodem jest druga. Jest git. Naprawdę to wnętrze tutaj dobrze jest zrobione. Brakuje mi tutaj cokołu wokół blatu z prawej strony przy ścianie, żeby się nie brudziła.
Wigilię była w stanie się tam zmieścić, więc wiem, że wnętrza po prostu rosną razem z sercem właściciela.
To co, finał czy jednak imprezka?
Jeżeli to was nie przekonało, że te siedemnaście metrów jest najbardziej funkcjonalnym mieszkaniem ever.
O, i też tego momentu mi brakowało, czyli momentu rozłożenia sofy, czy ona się rozkłada, czy będzie to praktyczne. No i jak widać jest ok, bo ogólnie głowa będzie z, nie z tej strony, co oni teraz leżą, tylko jakby prostopadle, czyli na wprost pewnie do telewizora.
Na przykład jakby ktoś miał ochotę na kąpiel ze stolarzem, to można.
Że ze mną?
No nie wiem, no ktoś by mógł mieć ochotę.
Co ty tu wióry ze mnie lecą?
Słuchaj, ja się dużo dowiedziałam podczas tego odcinka o tobie.
Dlaczego?
Że jesteś prezesem, menadżerem żartu, starszym specjalistą do spraw ściemy, konsultantem do spraw chałtury, H R-owcem własnej wspaniałości i moim asystentem. I chciałabym, żebyś mógł się chwalić tym. Zobacz, masz dużo.
Menażer żartu.
Ale co to za wizytówka bez kontaktu? Chociaż nawet kod Q R do Instagrama.
Czy zdołamy tym remontem zatrzeć wspomnienia Kasi? Mam nadzieję. Zaczynamy finał.
O matka.
Na pewno będzie duża, pozytywna reakcja.
Chodź. Cios karate.
Fajnie, że te drzwi do łazienki są ukryte, bo bardzo dużo tutaj daje to, żeby to wszystko było tak zrobione minimalistycznie. To znaczy, im mniej takich rzeczy nałożonych na ściany, tym lepiej, bo to mieszkanie jest małe, ono nie potrzebuje aż tylu elementów i to fajnie wygląda.
Boże, jak to jest pięknie. O mój
To jest to totalnie inne mieszkanie, ale jeżeli mam powiedzieć tutaj o funkcjonalności, to naprawdę, naprawdę jeden z tych lepszych remontów. Widać, że po prostu te mniejsze powierzchnie naprawdę wychodzą tutaj. Jest kuchnia, nawet ten blat wydaje mi się większy niż czasem w tych kuchniach większych, gdzie były większe metraże i tego blatu było mało, a tutaj jest nawet w miarę to dobrze zrobione. Jest nawet miejsce do siedzenia, do wypicia kawki, zjedzenia śniadania. Jest sofa, oczywiście telewizora się nie czepiamy, bo no tutaj jest taka tylko możliwość, żeby on był sobie z tej strony. No jest szafa duża i jest pralka, która wcześniej nie wiem czy była. Szafa do przechowywania. Zrobiona lepiej łazienka niż wcześniej, bo przecież tutaj te, ta powierzchnia została jeszcze większa.
Jedyne, co tutaj bym zrobiła, to na pewno mniej tej czerni. Bardziej bym poszła w jasne kolory, ale ja nie wiem, czy to nie jest jakaś prośba albo gdzieś tam w, w tych wszystkich rozmowach na początku wyciągnięte, bo chyba tak faktycznie jest, że oni gdzieś tam ten wywiad przeprowadzają. Wątpię, żeby sami wpadli na pomysł, żeby zrobić tutaj ciemne takie akcenty.
W tej chwili mamy tutaj fantastyczną zabudowę.
I tutaj na pewno bym zrobiła czarne listwy przy czarnej ścianie. Nie robiłabym już białych, a białe tam, gdzie jest biała ściana. Jeżeli macie taką sytuację, to zazwyczaj lepiej tak zrobić, wtedy ta listwa się tak nie odznacza.
Pojemną. Są fronty lustrzane, jest front drewniany, jest pralka ukryta w szafie. Naprawdę mnóstwo miejsca do przechowywania.
To jest taka kawalerka, ale bardzo fajna.
W tej chwili mamy tutaj salon z sypialnią i z aneksem kuchennym. Mamy wysoką zabudowę kuchenną, niską zabudowę. Tutaj naprawdę można gotować nawet w dwie osoby. Pod oknem można usiąść, coś zjeść albo popracować na laptopie. Nad kanapą kolejna zabudowa.
I wbrew pozorom jest to dużo miejsca do przechowywania. Oprócz tych szafek nad sofą jeszcze mamy e, tutaj to cargo, jeszcze mamy te szafki w kuchni i jeszcze jest duża szafa przy wejściu.
O Matko Boska, Jezus. I taki w podłodze, Boże, marzyłam.
Taki prysznic masz.
Jezu, jakie śliczne.
W tej chwili Kaśka dostała swój wymarzony prysznic.
No, mała jest ta umywalka, szkoda, że jest czarna. Ja już wam o tym mówiłam, że to bardzo ciężko się utrzymuje w czystości ze względu na przykład na kamień. Ale też uwaga na takie właśnie dosuwanie do szyby, do prysznica, gdzie właśnie woda sobie pryska i osadza się kamień, ciężko jest umyć tą przestrzeń pomiędzy i to też zawsze podkreślam. Tutaj chyba też będzie problem taki, żeby to umyć. Czy byłoby to jakieś inne rozwiązanie? Myślę, że albo tą szafkę trzeba troszkę odsunąć od szyby i po prostu zbliżyć ją do W C, chociaż i tam jest tak, i tak jest mało miejsca, ale niestety tak już takie mamy tutaj metraże, nie, raczej nie da się ich tutaj zmienić. E, albo po prostu zrobić inną szafkę z umywalką.
Jest fantastyczna szafka pod umywalką, jest piękne lustro, kafelki. W tej łazience jest przestrzeń.
Dobrze, że nie ma też wszędzie płytek na każdej ścianie. Ja jednak jestem zwolenniczką dawania płytek tylko w te miejsca konieczne, czyli prysznic, wanna, czasem umywalka, jeżeli nie ma na przykład jakiegoś odpornego materiału za tą strefą. Ale tam, gdzie nie trzeba, to wolę nie dawać, wolę postawić na farbę, na ładną tapetę, może sztukaterię. To wszystko zależy od stylu.
Podobno rodziny się nie wybiera, ale jeśli chodzi o to, to tu jest zupełnie inaczej. Dorota wybrała sobie najlepszą córkę na świecie.
No i co? Małe mieszkanie, ale wyszło Bardzo dobrze. Jest to chyba, jakbym miała tutaj rankingować, to chyba najlepsze na drugim miejscu, bo na pierwszym miejscu było to mieszkanie, w którym, jak pamiętacie, oglądaliśmy, były takie e, podciągi, gdzie mogła się po prostu osoba niepełnosprawna poruszać na tak, w takim koszyku i to było też bardzo fajne. I tutaj będzie chyba to na drugim miejscu, tak myśląc o moim rankingu, chyba że jakieś mieszkanie pominęłam, ale funkcjonalnie jest to naprawdę fajnie. Wszystko jest, nawet bym powiedziała, więcej tego miejsca do przechowywania niż w tych mm, projektach, gdzie były większe metraże. Co ja mogę tu więcej powiedzieć? Ja czekam na wasze komentarze. Napiszcie mi, co o tym sądzicie, co, co, co macie tutaj do powiedzenia w tym temacie. Ja bardzo sobie chętnie to przeczytam. Do zobaczenia, cześć!